Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock. Chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać na temat silniczków napędu w quadach marki C F Moto. Słuchajcie, to jest silniczek napędu stosowany w starych pięćsetkach C F Moto. No i nie tylko, bo również były montowane w osiemsetach, osiemset dwudziestkach, w Z-Force'ach, w Goesach. Chyba do tej pory nawet i w Linhaiach chyba montują, bo te dyfry są dosyć popularne z tamtych pojazdów, nawet montują, mówię, do innych marek. To jest silnik, me-, mechanizm, no to się mówi, mechanizm napędu w, o takiej starej pięćset dwudziestce, starej, no teraz już jest nowa. A tutaj jest silniczek, który jest stosowany w najnowszych modelach, w ogóle wszystkich quadach już w zasadzie, w sześćset dwadzieścia pięć, tak jak o tutaj jest, sześćset dwadzieścia pięć, w Z-Force'ach najnowszych, osiemset pięćdziesiąt, tysiączki, pięćset dwadzieścia najnowsze właśnie, które widzieliście na poprzednich filmach. Jest parę rzeczy, których trzeba tutaj powiedzieć. Mianowicie stary silniczek był z jednych z najlepszych moim zdaniem silniczków, bo miał dużo takich przekładni. Poza tym na grupach różnych się nie czyta o problemach z tymi mechanizmami. Po prostu były większe. Silniczki były w zasadzie te same. Zaraz powiem o silniczkach. E, Tylko duże miały po prostu przekładnie różne. Tu jest przekładnia, tu przekładnia, tu przekładnia. No i wiadomo, siła też inna była w tych mechanizmach i po prostu one się tak nie paliły, jak na przykład w pięćset dwudziestce, której zaraz opowiemy o takiej pięćset dwudziestce. E, Takie silniczki w środku zazwyczaj są problemem właśnie niedziałających napędów w tych quadach. W pierwszej kolejności zawsze pamiętajcie, trzeba sprawdzić bezpieczniki, które są tu. Tam jest pod maską akurat tu też. Przekaźnik, bo przekaźnik też jest w tej szynie takiej przezroczystej. Szyna przezroczysta, którą też może zaraz pokażę. Tam jest też cztery W D, dwa W D. Trzeba sprawdzić te przekaźniki. Najlepiej sobie w ogóle pozamieniać, na przykład od świateł sobie zabrać, przełożyć do napędu na cztery koła i sprawdzić, czy Wam mechanizm nie działa. Jeśli nie, to na dziewięćdziesiąt procent spalił się ten silniczek. A dlaczego on się pali w nich? Ja mam swoje teorie. Po pierwsze, mniejsze przekładnie są niż na przykład tej pięćset C. Po drugie, problemem jest również przełącznik napędu, który dostaje zwarcia. Ten poprzedni czerwony, klikany taki czerwono, czerwono-żółty, nie wiem czy kojarzycie. Ten już jest akurat nowego typu poliftowy, ale tamten dostawała się woda pod gumkę i czasami robiła zwarcie i paliło ten silniczek. Tak samo tu z dyfra. Po prostu potrafi puścić olej, czy też woda do, do nich się dostać. Więc tak naprawdę jakbyście chcieli ostro jeździć albo będziecie wymieniać taki silnik, to trzeba to po prostu porządnie skleić na pastę, na silikon. E, Druga rzecz, znaczy druga rzecz, kolejna rzecz, to mianowicie zębatki, które się potrafią tutaj wykruszyć. Też potrafi po prostu przeskoczyć i wam nie działa ten napęd. Po prostu nie przerzuca go dalej. O, zobaczcie, jak blokuje. Nie chcę. Albo można przestawić tą zębatkę, albo po prostu zastosować nową, którą mamy w ofercie. Słuchajcie, bo takie rzeczy C F Moto ogólnie nie sprzedaje oddzielnie. Dlatego wydrukowałem wam kartkę z katalogu diagramu C F Moto. I zobaczcie tutaj, mianowicie yy, to występuje jako całość. Czyli cały silniczek występuje jako całość, nie występuje jako oddzielna część. No i jesteście zmuszeni kupić taki cały mechanizm, a można na przykład wymienić taki silniczek albo zębatkę, która no jest dosyć tańsza niż kupno całego silnika, bo całe, całe silniki no to na dzień dzisiejszy około pięćset złotych kosztują. E, te, te do pięćset dwadzieścia, o tej, ale te najnowsze to w ogóle jeszcze droższe są, bo one kosztują około sześćset siedemset złotych nawet. E, te, a propos tych, to już pozmieniało C F Moto dosyć sporo, bo tam jest mnóstwo takich metalowych przekładni, więc siła też jest inna i nie słyszy się w ogóle o spaleniu tych właśnie silniczków. A to jest właśnie też taki sam silniczek, tylko zębateczka, zębateczka taka miniaturowa. Tu jest taka większa, tu jest taka większa, a tutaj jest taka mała i trzeba ją przerzucić do tej tutaj, do tego wieloklinu. Więc o tym się w ogóle nie słyszy, żeby się paliły. Być może C F Moto odrobiło lekcję i yy, dlatego już w nowych modelach spotkacie tylko te. Tych już w zasadzie nie ma, no tylko mówię, w ostatnich pięćset dwudziestkach jeszcze mogą się trafić. No i jeszcze jedna rzecz, która warto, warto zaznaczyć, mianowicie nie bawić się tymi napędami. Yy, oglądaliście mój filmik z przełączaniem napędów, czyli przełączacie napęd na postoju, tak jak quad stoi. Dajecie troszkę gazu, żeby się ładnie zapięły te napędy i dopiero się bawi, dopiero jedziecie w teren. Nie bawcie się po prostu w taki sposób, że raz tak zmieniacie, raz tak, no nie będę się teraz i ja bawił. E, to nie służy po prostu temu silniczkowi, no bo on się zagrzewa, to taki miniaturowy silniczek, widzieliście, bardziej zabawek e, w tych mechanizmach. Nie lubią tych zmian, więc raz przełączacie, chwilę no pojeździcie i później znowu przełączcie, tak? Nie bawcie się tak o, prawo, lewo, prawo, lewo, bo to naprawdę szkoda tego mechanizmu i silniczka, no chyba że yy, nie interesują was koszty w naprawie. Więc jeśli bylibyście zainteresowani yy, naprawą takiego silniczka, bo też naprawiamy wysyłkowo, jakbyście chcieli, to możecie wysłać. Jak nie, no to sami możecie od nas kupić takie silniczki albo zębatki yy, i sobie tutaj wymienić. Prosta sprawa, odkręcacie te śrubki, wkładacie ten nowy silniczek. No zobaczcie, tu ma takie bolczyki. O tu wklikacie, yy, przykręcacie te śrubki. Yy, pamiętać tylko, żeby te też również yy, wąsy były wyżej, ponieważ czasami jak są zgniecione, to nie stykają tutaj i nie przewodzą prądu i dlatego też mechanizmy napędów też mogą nie działać. No i to tyle. Co do ustawień, pamiętajcie zawsze, że jak wyciągacie taki silnik z napędu, czyli zobaczcie, to jest dyfer w pięćset dwadzieścia o tej, akurat z tej, to y, tutaj macie taką przesuwkę i tą przesuwkę, y, wiadomo, no jak jest spalony silnik, to wyciągacie ogólnie go, nie? Ale tą przesuwkę na lewo dajcie na maksa, jak będziecie wkładali już naprawiony ten silnik i oczywiście ten silnik na wolności, na wolności go podłączcie po prostu pod kostkę y, odkłada i włączcie napęd na tył. Sam napęd na tył ma być. Sam napęd na tył. Przesuwka w lewo i wkładacie ten, y, ten mechanizm, nie? Oczywiście pamiętajcie, żeby tu właśnie y, sprawdzić te wszystkie połączenia, żeby właśnie ten olej i tak dalej nie wyciekł. Tak samo tutaj te o-ringi, widzicie, to jest bardzo ważna rzecz, bo to też problemy są właśnie w tym, że przeciekają. Olej przecieka do tego właśnie silniczka i często jest właśnie w tych nowych modelach, już w tysiączkach i osiemset pięćdziesiątkach zauważyliśmy, że właśnie lubią przeciekać. To, no ale to trzeba wyjąć i po prostu uszczelnić to po bożemu i będzie w porządku. Jeśli byście chcieli całe takie mechanizmy, nie chcecie się bawić, to też mamy różnie, również w ofercie, mówię, ale można naprawić, bo nie sztuką jest wymienić, pamiętajcie, sztuką jest naprawić. I zobaczcie, jak się zjarał. O. I powiem Wam, że naprawdę jak się otworzy, to śmierdzi spalenizną elektryczną taką. Także tak wyglądają napędy w C F Moto, jakie były. No i tu macie pięćset dwadzieścia właśnie z przekaźnikami, które Wam o tym mówiłem. Mówię, bezpieczniki też trzeba zobaczyć, ale przede wszystkim mówię ten przekaźniki cztery na cztery drive i dwa na cztery drive. I teraz patrzcie, to będzie właśnie o to. I teraz tak, one są wszystkie takie same, więc teoretycznie, teoretycznie, praktycznie możecie po prostu zamienić na przykład ze świateł. Tutaj są światła, tutaj są światła yy, długie i sobie po prostu tutaj zamieńcie i zweryfikujcie, czy Wam działa. Patrz. No teraz to słychać, że działa, prawda? Ale teraz załóżmy, że jest spalony ten silniczek. I patrzcie. Na to raz, czekaj, ten, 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 ten był. I teraz patrz. Nie działa. Słychać tylko ten przekaźnik od na, napędu sam tył, ale na cztery wam nie dopina.
Więc warto, mówię, sprawdzić go, podmienić po prostu z jakimś tutaj świateł. Najbezpieczniej to od świateł, no bo tak to światła wam nie będą działać, nie? Ale napęd na cztery będzie wam działać. Bo takie przekaźniki też potrafią się, mimo że są, zobaczcie, zalane i są odporne na wodę, no to wiadomo, no styki miedzia-, miedziane w środku, no mogą się po prostu też, przekaźniki też się zużywają, nie oszukujmy się, no. Może nie aż tak często, ale też się zużywają.